Etap gier kontrolnych za nami. Czas powolutku myśleć już o zmaganiach ligowych, dlatego nieprzypadkowo wraz z nami kapitan Hubert Siepierski. Witamy serdecznie.
Witam serdecznie, witam.
Hubert, jak oceniasz ostatni test mecz w wykonaniu Błękitnych?
Czy ostatni test mecz jak najbardziej pozytywnie. Wygrana, to jest najważniejsze, bo jeździmy na te sparingi tak samo w meczach kontrolnych. Wiadomo, że wynik jest już takim klasykiem, polecę sprawą drugorzędną, ale nikt nie lubi przegrywać i każdy mecz chcieliśmy wygrać. Różnie to bywało, słodko-gorzko, bo, bo, bo tych porażek było więcej niż zwycięstw, ale taki miły akcent na zakończenie na pewno dzisiaj. Mimo dobrego wyniku, to, to na pewno gra była o wiele lepsza zdecydowanie. No także było pozytywnie.
No właśnie, masa tej pazerności boiskowej, e, ciekawych, wygrywanych, co najważniejsze, pojedynków jeden na jeden. Do tego e, dodajmy kombinacyjne elementy także e, weszły. E, wszystko się zgadzało.
No, ja się wypowiem tylko za pierwszą połowę, bo tak z boiska lepiej mi to było zobaczyć. Te, te, te kontrataki naprawdę były bardzo fajne. Dzisiaj tak skorygowaliśmy to, że po przechwycie od razu chcieliśmy atakować i, i było to widać, bo tych sytuacji było naprawdę kilka i to takich nie, nie że pięćdziesiąt pięćdziesiąt, tylko naprawdę bardzo dobrych. I tak, no te kontrataki bardzo fajnie dzisiaj wyglądały. W drugiej połowie zresztą też tutaj Grzesiu Gawle na tej lewej stronie też robił, przewoził tych, tych obrońców, także fajnie to wyglądało. Cieszy też bramka młodego Klaudiusza, który strzelił na trzy, więc no pozytywny sparring, na pewno fajny test mecz.
Mówiło się o tym, mówiłem ja, mówili zawodnicy, że gdzieś szukamy tej świeżości, nogi jeszcze nie niosą. Dzisiaj wszystko wyglądało znacznie lepiej. Widać, że cały ten proces jest idealnie skrojony, tak ażeby na ligę było no, absolutnie top.
To, czy jest idealnie skrojony, to się okaże za tydzień, bo, bo tutaj też jakieś takie mikrourazy się nam przytrafiają. Nie ma dzisiaj z nami na sparingu Tomka Nalepki, nie ma, nie ma, nie ma Damiana, nowego zawodnika, także mnie też coś tam dzisiaj delikatnie zakuło w, do, przed przerwą, więc zobaczymy. Nie no, wydaje mi się, że trener wie, co robi. Trener to jest stary wyjadacz, że tak powiem, i, i doskonale sobie zdaje sprawę, jak nas tutaj podejść, jak to wszystko ugryźć, żeby, ugryźć, żeby, żeby na ten pierwszy startowy mecz było wszystko tak, jak ma być.
Kibice Błękitnych Ropczyce na inaugurację czwartej ligi będą musieli chwilkę poczekać. Dwa pierwsze mecze gramy na wyjeździe. Jak to działa na was jako na zawodników?
Myślę, że nie ma jakiejś tam większej różnicy, czy, czy zaczynamy u siebie, czy na wyjeździe. Wiem, że tam są prace jakieś renowacyjne, renowacyjne. Najważniejsza rzecz to taka, żeby na ten pierwszy mecz u siebie przyjechać, przyjechać, żeby na nim zagrać już z dorobkiem punktowym jakimś. Nie będę mówił jakim, nie będę tutaj już jakichś obietnic składał, ale pierwsze dwa mecze, bo bodajże trzeci gramy u siebie dopiero, nie? Pierwsze dwa mecze na pewno mam nadzieję, że zapunktujemy.
Oba wygramy, czy wygramy, zremisujemy, czy no, nie zakładam nic innego. Chcemy, chcemy fajnie zacząć i pierwszy mecz w Ropczycach mieć taki, taki, nie wiem, optymistyczny, że tak to nazwę, i zacząć u siebie ten sezon.
Czuć te emocje przed startem czwartej ligi, Ligi Mistrzów, jak mawia się o niej. No chociażby z tego prostego względu, że ten piąty poziom rozgrywkowy przez Błękitnych został połknięty.
No tak, no na pewno piąta liga, okręgówka to nie jest nasz poziom. Okazywało się rok wcześniej, że ta czwarta liga, chociaż no, no wiadomo, te, te, te spadki, awanse zawsze, spadki z wyższych lig gdzieś tam nam, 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 nam pokrzyżowały plany, ale wracamy, czy, czy czuć euforię? Ciężko powiedzieć. No ja już mam tak, że, że raczej jakoś się nie ekscytuję, po prostu czekam na pierwszy mecz ligowy. Liga zawsze weryfikuje i to też jest taki klasyk, którym rzucę, więc tutaj test mecze, wyniki, dobra gra, słaba gra, nie ma to żadnego znaczenia, bo w lidze zawsze jest całkowicie inaczej i ja to wiem na swojej skórze, że, że ja jak nie czuję tej takiej presji meczu mistrzowskiego, to, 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 to też inaczej podchodzę do tych meczy towarzyskich, a w meczach oficjalnych myślę, że już mam nadzieję, że i nowi zawodnicy się wdrożą i będzie się palić, tak przysłowiowo.
Zapewne zarówno wy, jak i też zarząd życzą sobie, pragną wręcz, żeby na pierwszym meczu domowym te trybuny wypełniły się, bo wiadomo, że czasami różnie z tym bywało, ale inauguracja na wyższym poziomie po awansie to na pewno będzie taki magnesik.
Byłoby bardzo fajnie, także serdecznie zapraszamy wszystkich kibiców, żeby, żeby zjawili się jak najliczniej. Mam nadzieję, no fajnie, bo oczekiwania rosną w miarę apetytu, apetyt rośnie w miarę jedzenia, czyli jeśli były fajne wyniki, tym bardziej, że w szatni wewnątrz my mamy ten sezon bez żadnej porażki, więc chcielibyśmy tą serię utrzymać jak najdłużej i, i co więcej, no, czekamy na pierwszy mecz u siebie.
A jeśli kapitan zaprasza, to na pewno nie sposób odmówić.
<laughs> Zapraszam na mecz. Także.
Hubert Siepierski, dzięki za poświęcony czas.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.